Dzień dobry. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się defibrylatorowi ZOLL AED Plus, który wyróżnia się innowacyjnym, aktywnym doradcą RKO. Pełną ofertę urządzeń AED można znaleźć na stronie medyczny.pl. Opowiem o wyposażeniu tego urządzenia, jego budowie oraz zastosowaniu. Na koniec zaprezentuję działanie w wersji treningowej, w tym funkcję, która w czasie rzeczywistym koryguje błędy podczas resuscytacji krążeniowo-oddechowej RKO, pomagając w skutecznym ratowaniu życia. Defibrylator jest starannie zapakowany w solidne, wytrzymałe pudełko. Po rozpakowaniu zauważymy, że urządzenie zostało zabezpieczone ochronnym materiałem piankowym, który chroni je z każdej strony, minimalizując ryzyko uszkodzeń podczas transportu. W zestawie oprócz samego defibrylatora znajdziemy etui ochronne na AED, informacje dotyczącą przedłużenia gwarancji, instrukcję obsługi oraz pozostałą dokumentację. Defibrylator jest umieszczony w jaskrawej, zielonej obudowie, co zapewnia jego doskonałą widoczność w sytuacjach awaryjnych. Co istotne, klapka stanowiąca przednią część urządzenia może być wykorzystana jako podparcie pod szyję poszkodowanego, pomagając w udrożnieniu dróg oddechowych. Pod pokrywką obok elektrod znajdują się wszystkie niezbędne akcesoria do udzielenia pierwszej pomocy, takie jak golarka, chusteczka do dezynfekcji, gumowe rękawiczki, nożyczki oraz maseczka do sztucznego oddychania. Elektrody defibrylatora umożliwiają monitorowanie siły nacisku podczas ucisków klatki piersiowej w trakcie RKO. Dzięki tej funkcji AED może na bieżąco korygować błędną technikę, co znacząco zwiększa skuteczność resuscytacji. Na samym urządzeniu znajdziemy miejsce na elektrody, włącznik zasilania, przycisk wyładowania, kompletny łańcuch przeżycia oraz ekran, na którym wyświetlają się komunikaty takie jak na przykład uciskaj mocniej. Warto podkreślić, że defibrylator jest zasilany bateriami LR123, które są łatwo dostępne w większości sklepów. W zestawie znajduje się już komplet 10 baterii gotowych do użycia. Urządzenie charakteryzuje się odpornością na wilgoć i kurz na poziomie IP55. W przypadku dzieci, czyli osób poniżej 8 roku życia lub ważących mniej niż 25 kg, zaleca się stosowanie elektrod pediatrycznych PediPads 2.
które można znaleźć na stronie medyczny.pl. Po uruchomieniu urządzenia AED rozpoczyna komunikację, wydając polecenie sprawdzenia reakcji poszkodowanego i wezwania pomocy. Następnie informuje o konieczności udrożnienia dróg oddechowych.
Urządzenie sprawne. Zachowaj spokój. Sprawdź reakcję. Wezwij pomoc. Udrożnij drogi oddechowe.
Po wykonaniu tych czynności defibrylator automatycznie przeprowadza analizę rytmu serca,
Nie dotykaj pacjenta. Analizowanie.
po czym informuje, czy konieczne jest przeprowadzenie wyładowania.
Defibrylacja zalecana. Nie dotykaj pacjenta. Naciśnij migający przycisk defibrylacji. Defibrylacja przeprowadzona.
Kolejnym krokiem, zgodnie z komunikatami głosowymi, jest rozpoczęcie akcji RKO. Warto podkreślić, że urządzenie wyposażono w metronom, który pomaga zachować prawidłową częstotliwość ucisków klatki piersiowej. Co więcej, jeśli siła ucisków będzie niewystarczająca lub zbyt duża, defibrylator natychmiast nas o tym poinformuje i pomoże skorygować błędy.
Przyciśnij mocniej. Dobry ucisk.
Podsumowując, defibrylator wyróżnia się aktywnym doradcą RKO, który na bieżąco koryguje siłę ucisków podczas akcji ratowniczej, zapewniając skuteczność resuscytacji. Dodatkowo urządzenie przeprowadza cotygodniowe autotesty, aby zagwarantować, że jest w pełni sprawne i gotowe do użycia w każdej chwili. Warto również podkreślić, że AED objęte jest aż 7-letnią gwarancją, co świadczy o jego niezawodności i trwałości. Defibrylator wraz z akcesoriami jest dostępny na stronie medyczny.pl, gdzie można znaleźć szczegółowe informacje, w tym dokładny opis i specyfikację techniczną urządzenia. Jeśli materiał okazał się pomocny, zasubskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę pod filmem. Polecam też zapoznanie się z innymi treściami na kanale dotyczącymi sprzętu i aparatury medycznej. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Podmiotem prowadzącym reklamę jest Promedica Mariusz Michalski, właściciel strony internetowej medyczny.pl. Producentem wyrobu jest ZOLL. To jest wyrób medyczny. Dla bezpieczeństwa używaj zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.